Puls biznesu do słuchania.
Dzień dobry, Małgorzata Grzegorczyk, to jest Puls Biznesu do słuchania. Dziś porozmawiamy o bardzo przyziemnym temacie śmieciach i spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, dlaczego coraz więcej płacimy za ich odbiór. Czy segregujecie z przekonania, czy raczej z musu? Bo przyjemności w zbieraniu odpadów chyba nikt nie ma, prawda? Czy jesteście stuprocentowo pewni, że dobrze segregujecie? Czy wierzycie, że wasza praca nie idzie na marne? Czy zauważyliście, że na segregację poświęcamy coraz więcej czasu? Kto zarabia na recyklingu? Co się jeszcze zmieni w segregacji? Czego oczekują firmy przetwarzające odpady? A co planuje Ministerstwo Klimatu i Środowiska? A może w ogóle idziemy złą drogą i zamiast coraz więcej segregować i przetwarzać, można by produkować mniej śmieci, jak pewna amerykańska rodzina, która przez rok wyrzuca litrowy słoik odpadów? Na te i inne pytania odpowiedzą nasi goście. Serdecznie zapraszam na Śmieciową Odyseję dwa tysiące dwadzieścia jeden.